Witam, cześć, hej, chcę odcinek z B S P, a w dzisiejszym odcinku poszukamy sobie poukrywanych miejsc właśnie w tym Nexusie, no bo za wiele takich miejsc wydaje mi się, że tu nie ma, bo no nie widziałem, za dużo właśnie w takich miejscach się tu nie mówi, jest tu jedynie tajemnica ukryta, a o innych takich miejscach tutaj za bardzo mowy nie ma, więc w sumie poszukamy jeszcze jakichś innych takich ukrytych, ciekawych miejsc, więc w sumie możemy zacząć już naszego szukania. Okej, więc najpierw poszukałbym pod wyspą. Yy, w sumie tylko pozwólcie mi, że zmienię skina, bo włożyłem te nogi z tych Fortuny, ale one są strasznie wygodne do grania. Więc zmienię sobie skina. Okej, moi drodzy, od razu się gra inaczej. Patrzcie, porównajcie sobie jakieś takie nogi. A takie, no nie wiem, moim zdaniem takie są lepsze. Yy, o, o no, czekaj. Ja, ja może, moi drodzy, kupię sobie disk. Tak nam chyba będzie łatwiej czegoś tam poszukać. No, aha, jeszcze nie mogę kupić diska. O, no, halo, disk, halo, ja... Ile? Czekajcie, bo potem pewnie będę miał... O, o. O, fajnie, widzicie, disk dostałem. Aha, trzy diski mam, co? Cztery, czemu, pięć? Co się dzieje, drodzy, pięć disków mam. A, no, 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 dobra, czy działają? Mi działają. Patrzcie, tutaj są poukrywane hipersześciany. Yy, chyba jest wszyscy tylko pożyczyć jego młot. No jak widzicie, są tutaj oni, jakby, no ciekawe, czy będzie z nimi jakiś, jakaś fabuła, na razie nic nie było. I tak, w sumie wiecie co, nie no, może będzie lepiej bez disku, tak jak normalny jakiś gracz. W sumie jestem ciekaw, ile mam tych disków i... a, cztery. No, znowu spadłem, serio, ja... Drodzy, ja, ja jestem pewien, że będę w tym odcinku dużo razy spadał. No niestety, już tak pewnie będzie. I no, przykre trochę. No ale trudno, okej, tam jakiś piknik, no i chodźmy na klatkę hipersześcianów. I to jest podejrzane, jakby nie wiem co to jest i, i nie wiem od kiedy da się dawać ten dym od tej strony, chyba że to jakiś nowy gadżet jest, jakiś inny. Ale no, jeśli nie, to naprawdę podejrzane. No i moi drodzy, czy coś tutaj jest? Tutaj jest mm, taki klocek, ale to chyba nie jest nic takiego wow. Tam jest jakaś linka. I się boję, że ja tu zaraz spadnę, ale czy tu coś jest? Wydaje mi się, że coś może być. Okej, tu niczego nie ma. Tam niczego nie ma. No nie wiem. Te linki, moi drodzy, są trochę podejrzane. Tu jest dużo tych linek. Nie wiem, chodźmy tu najpierw. I czy coś tutaj jest? Tu może? Nie wiem. Chyba nie w ogóle co to jest. Ym, nie mam pojęcia. Tutaj mamy jakieś chmurki. No i kolejne liny. Czy te liny dokąd nas prowadzą? Czy one takie po prostu są, żeby były? O! A co my tutaj mamy, moi drodzy? Ej, bo da się tu jakoś wejść? O, jestem! I co? Co? Jakieś... Ej, dobra, <clears throat> powiem wam, nie widziałem tego. To jest jakieś serce. To jest coś w stylu rzeki Drip. Jak kiedyś na B S P były rzeki Drip, to tu mamy coś właśnie w stylu takiej rzeki Drip, ale to jest tak brzydko zrobione, tak starodawnie. To jest tylko kamień, te schody jakieś dziwne, tu jakieś klocki szybkie, zaraz tam wejdziemy, ale powiem wam, dziwne. No, tu klocki szybkie, czekajcie, no tu akurat muszę kupić disk.
Ogólnie no, no w niektórych przypadkach będę musiał kupić ten disk i okej, wylećmy tutaj, no trochę mi się to zajmie, ale wy-, wylecę po prostu, tak? I cięcie, jak tu już wylecę. Okej, moi drodzy, jak widzicie, jestem już przy końcu i uwaga, żebym tylko teraz tu nie spadł. Jestem. I gdzie to jest? Tu jest przy bramach, czekajcie, ja już usunę disk. Tu jestem, jest to przy bramach. Tu jest ta linka. O, okej. Ej, to przecież ja byłem na tej linie, jak ja tego nie zauważyłem? Przecież, bo tu jest dziura, zrobiłem tak i tu na, na chmurkę wskoczyłem, a nie widziałem tego, no co, moi drodzy, bo powiem wam, że się zdziwiłem, jakby fajnie, moi drodzy, jakby ja, to ja byłem pewien, że w tym Nexusie będą jakieś właśnie nowe rzeczy, takie pokrywane, no bo zawsze coś takiego jest, ale to już y, plusuję, moi drodzy, jest coś na pewno w tym Nexusie ukrytego, więc powiem wam ciekawie, ciekawie. Teraz wam powiem tak, że poszukałbym jeszcze jakichś właśnie takich ukrytych miejsc na tej wyspie. No bo, o, widzicie kolejne jakieś takie teraz razem oczy. Czy tutaj coś jest więcej? Nie. No jakby ja byłem pewien, jak zobaczyłem pierwszy dzień sezonu tą wyspę i wszedłem się tutaj, to ja byłem pewien, że tu coś będzie poukrywane. I miałem rację. Okej, tu jest kolejna jakaś dziura. Ale co jest tutaj? Po prostu takie coś czarne? No dobra, nie chcę się trochę wierzyć. I kolejne, moi drodzy, tu jest dużo właśnie takich dziur poukrywanych. Ale czy jest jeszcze gdzieś jakieś wejście do czegoś? Okej, tu nigdzie, moi drodzy, ja tak latam, latam. Nie powiem wam. Okej, jest coś kol... Ej, jakby to może wyglądać teraz jak ustawka, ale nie widziałem tego, jakby... Okej, duszek taki. Gdzie to jest? Już wam pokazuję, gdzie to jest, moi drodzy. Jak tutaj macie Cezara, no i jesteście sobie obok Cezara, tu macie świat portal V I P, to tutaj, patrzcie, wskakujecie i tu mamy... A czy da, da się tam doskoczyć bez disku? Czekajcie, czy da się tam bez... Ja muszę usunąć disk, no bo trochę może mnie wkurzać. Próbujemy, da się tu wejść bez disku? Da się wejść bez disku. I taki duszek, ej, no nie widziałem tego, powiem wam szczerze. Fajnie, że w tym Nexusie są jakieś takie rzeczy. One naprawdę by się przydały. W sumie <laughs> dobrze, że tych disków tyle kupiłem. Teraz mi się przydadzą. A to się tepa. Dobra. Przejdźmy tą wyspę dookoła jeszcze... Znaczy, jeszcze raz sobie... Pier- Okej, tu widzę już kolejne jakieś dziury, ale chyba tam nic nie ma. Znaczy, sprayem można niby sprawdzić, ale raczej nic tam nie ma. Tu mamy bramy. No bramy nie są ukryte, no bramy raczej każdy wiedział o bramach. Tu coś będzie, nie wiem. Ten wiatrak, coś tak zastanawiam się ten wiatrak. I w ogóle od kiedy ten dym da się tak stawiać? W ogóle my mamy taką cząsteczkę do kupienia? Wydaje mi się, że nie ma takiej cząsteczki. Yy, czekajcie, czekajcie. Trochę dobra, no zaraz sprawdzimy, ale no, wydaje mi się, że takiej cząsteczki to tam B S P nie mam. Więc mam nadzieję, że cząsteczki do kupienia będą. Bo były tylko w dziewiątym sezonie. No patrzcie, nawet tu jest taki duży dym. Ja tutaj troszeczkę nie ma do kupienia, więc takie trochę dziwne.
Ale okej, w chmurkach, moi drodzy, czy coś będzie tutaj w... No tak, dużo się dowiedziałem. Jeszcze raz, moi drodzy, w ogóle fajna jest ta przepaść, taka... Nie wiem, jak ją zrobić, chyba nawet się nie da, ale bardzo fajna. Okej, tu mamy coś takiego. Nie wiem, czy czasem w tej chmurze nie jest klucz ukryty. Czy w tej chmurze jest ukryty klucz? Nie wiem, bo wiem, że w jakiejś chmurze na pewno jest schowany klucz. Nie wiem, czy w-, czasem w sumie nie jest. Tak, w tej jest klucz, no ale klucz to no nie jest wielką zagadką, raczej każdy o kluczu wiedział. No patrzcie, zielony klucz, no wow, mega po prostu. O, i s-, no, serio nie mam disk, okej, mam jeszcze disk. Ile tego disku mi zostało, moi drodzy? dwadzieścia sekund. Dobra, no to jeszcze mniej więcej coś tutaj polatamy i zaraz będziemy szli na górę. Okej, a tu mamy coś takiego. I co jest tutaj? A, no du-, dobra, dużo tu jest, naprawdę. E, tu okej, chmurki, no nie wiem, chyba mi drodzy, coś tutaj jest coś, co tu jest? Disk jeszcze mam, mam. A po prostu takie oko zielone, no dobra. Myślałam, że będzie jeszcze coś więcej. E, no i nie mam disku, musimy teraz jakby bez disku. W sumie no mam jeszcze jeden disk. Ale dobra, wiecie co? Ja teraz jeszcze poszukam czegoś tutaj. Właśnie na górnej części wyspy. Czy tutaj coś będzie? W balonach. Okej. No nie wiem, czy to jest ukryte. To takie trochę dziwne. Ale chyba nic tutaj za bardzo nie ma. Że jest teleport do następnego balonu. No, nie wiem, raczej te balony jakieś takie mega ukryte to one nie są. Ale no dobra, tutaj nic nie ma, to jest tylko jedynie, Jezu, tylko jedynie klucz po prostu jest. Ale czy u tego Zeusa? Ten Zeus, bardzo, moi drodzy, ale to bardzo jest podejrzany. Ta jego świątynia, czy coś tutaj będzie? Tu nie ma. Okej, no nie, nie właśnie, nie da się do niego podlecieć i to jest takie najbardziej podejrzane, no że nie podlecimy do tego Zeusa i to jest takie, moi drodzy, podejrzane. No patrzcie, no, no nie, no nie, nie, no patrzcie jak nas odpycha. No nie da się, no, no widzicie, znaczy bez diska da się podejść bliżej, co prawda, no ale gdy tylko, patrzcie, w ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, taka ciekawostka. Jak macie disk, to bardziej was magnesy i w ogóle odpychają, niż jak nie macie. Patrzcie, mogę podejść, <laughs> lecę sobie na disku, to jak, jak mnie daleko odpycha. W sumie nawet tak szczerze o tym za bardzo nie wiedziałem, ale fajnie, patrzcie jak... Nie no, ja jakby jak będę na tym tronie i wtedy będę chciał po prostu wyjść, to wtedy jak to będzie. No patrzcie, nie no, drodzy, to widzicie jak tak normalnie mocno odpycha? I zium, no i okej, ale nie, my mieliśmy szukać ukrytych miejsc. Tutaj, czy tutaj coś będzie? Tu raczej nie będzie. Ale u tego właśnie typka. W ogóle ma te nogi z pierwszego sezonu z pakietu Diamond. Jak też dla których nie wiedzieli. Okej, i tutaj kolejne hipersześciany. Yy, co, coś tam, nie wiem, tam jakiś był, że coś o Dexie mówili. Okej, tutaj, co jest tutaj ogólnie? O, nic, po prostu, aha, po prostu komin. No dobra, w sumie mogłam się tego spodziewać.
No i powiem wam szczerze, że no nie widzę jej tutaj, nie widzę, żeby coś u góry tutaj było jeszcze ukryte. No może jest, a ja po prostu tego nie widzę. Nie wiem, moi drodzy, jeśli tak by było, to możecie napisać sobie w komentarzu, czy wy jakieś ukryte miejsce jeszcze znaleźliście. No bo jak ja mam być szczery, no to nie widzę, żeby jeszcze coś tutaj było. Wydaje mi się, że to serce z tego klocka fina, z po prostu trofea, było chyba najbardziej ukrytą rzeczą właśnie tutaj na Olimpie. No bo czy byłoby coś tutaj jeszcze? No nie wiem. Więc dobrze, moi drodzy, na dziś to byłoby na tyle. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, czy wy znaleźliście jakieś ukryte miejsca. No i tak przy okazji już na koniec tego filmu wspomnę, że bardzo chciałabym dobić w niedługim czasie pięć tysięcy subów, więc byłoby mi bardzo miło, jakbyście tego suba mi zostawili. A ja się z Wami żegnam, do następnych, no i cześć!